Tak, leci wszystko.
Tacy!
Gdzie?
Gdzie te chłopy?
O, o,
Nie.
o.
O, o.
E, pytanie mam takie, czy te wasze wrzaski to potrzebne są? O, zatem idźcie panienki trochę dalej, bo nagrywać się nie da przy tych wrzaskach wcale.
A bardzo przepraszamy, szanowna pani. <laughs> A mały problem mamy i może byś nas wysłuchała e, i na chwilę nagrywać przestała.
Nie mogę, nie ma.
O, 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 teraz to, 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 bo stała się rzecz niesłychana i to jest interesting, very podejrzana.
O!
Chodzi o to, że może coś słyszałaś, widziałaś, czy coś w tym wspólnego miałaś?
Mm?
Prosto z mostu, świnio mała, oddaj, co żeś zabrała i znów zapanuje radość i chwała.
O, właśnie.
E, jeśli nie macie nic więcej do dodania, to nagrywam, bo oglądalność, oj, mi spada.
Tak.
No, ci spada sukienka?
O, oglądalność, o!
Ojej.
Wszyscy są, jeszcze wszyscy są oczywiście.
Okej. Okej.
No dobra.
Ale, ale, no co, o co chodzi?
Nagrywamy, czy nie?
No nagrywamy, jedziemy.
No, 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 no okej. Y, popraw włosy.
E, no dobra, dobra.
Oh, no, no. E, pewne thing in forest e, zaginęły.
Przygotuj się.
Maybe dziś morning uskuteczniać spacery?
Spacery? Ja nie chodzę na spacery, ja nagrywam live.
Mhm. Nie? Spacery.
Dokładnie. Czy nad rzeką byłaś i czy przypadkiem niczego nie zwędziłaś?
Aha. Ja zmęczyłam.
Pamięć ci odświeżymy i wszystkie te rzeczy wymienimy.
O,
Suknia i siusy, w których podeszwa czerwona.
moja korona diamentowa.
Aha.
Korona diamentowa.
Torba Barbery od babciuni droga.
I warkocz co metry ma ze dwa.
Aha.
O.
Warkocz co metry ma ze dwa.
Aha.
To jest jakieś nieporozumienie. Nieporozumienie. Słuchajcie, kochani, ja to wszystko zaraz naprawię. Tak, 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 tak. Całuję was. Zaraz wrócimy.